Cześć dzieciaki, nie tylko z cukiereczka, ale wszystkie maluchy. Zobaczcie, co tutaj przyniosła Wam wiosenka. Takie zielone serduszko. I prośba moja będzie dotyczyła tego, aby takie serduszka w różnych kolorach namalować i przysłać do nas, a my będziemy publikować na stronie Fundacji Pomoc w Komunikowaniu Się. Ale teraz, żeby to nasze serce pięknie oddychało taką zieloną energią wiosenną, pokażę Wam trzeci zestaw ćwiczeń z oddychaniem, bo oddychanie teraz jest najważniejsze. Serduszko patrzy z boku, a my się uczymy. Zobaczcie, to jest szklanka z wodą. Trzeba będzie zrobić bąble. Robimy bąble. Dmuchamy. Jeżeli ktoś potrafi już zbierać fasolki poprzez słomkę, dmuchać w wodę, to na pewno uda mu się ostatnie ćwiczenie. Zobaczcie, jakie to ćwiczenie. Mamy taki kolorowy wiatraczek, bo wiosna jest kolorowa i wesoła. I zobaczcie. O! I wtedy widać, że dobrze oddychamy. Jeżeli ktoś takiego wiatraczka nie ma, można go zrobić z papieru. W następnym odcinku pokażemy, jak zrobić taki wiatraczek. I próbujemy. Nosem nabieramy i wydmuchujemy. Leć, kolorowa energio, w świat, do wszystkich dzieci. Zobaczcie, jak pięknie kręcił się wiatraczek. Do zobaczenia i czekamy na Wasze serduszka. Bye, bye.